Pierwsze Liceum Ogólnokształcące oraz Technikum nr 1 w Zespole Szkół nr 1 w Dzierżoniowie znalazły się w czołówce najlepszych szkół w województwie dolnośląskim. My zapytaliśmy dyrektorów placówek, jaki jest sposób na takie wyróżnienie.
Ciężką pracą. Po prostu trzeba przez cały rok ciężko pracować. Właściwie to nie cały rok, ale my pracujemy latami na te wyniki.
Jak wszystkie laury zdobywa się pracą. Pracą i wytrwałością i systematycznym dążeniem do celu.
Dziennik Rzeczpospolita i miesięcznik Perspektywy po raz 16 ogłosiły ranking szkół ponadgimnazjalnych. To prestiżowe zestawienie obejmuje 50 najlepszych liceów i techników na Dolnym Śląsku. Wśród liceów 15. miejsce zajęło pierwsze liceum ogólnokształcące w Dzierżoniowie. Natomiast wśród techników z całego województwa na 47. miejscu znalazła się Radio Buda.
U nas uczniowie startują w olimpiadach też na tych pierwszych czołowych miejsc nie zdobywają, ale liczy się też udział i ile tych osób tam startowało. U nas myślę, że tym takim asumptem to było też niezłe wyniki z matury i niezłe wyniki również z egzaminów zawodowych, gdzie w tym rankingu 30% jak gdyby udziału mają wyniki z egzaminów zawodowych, jeśli chodzi o technika.
Nie mieliśmy w ubiegłym roku olimpijczyków w finałach olimpiad centralnych. No, tak się złożyło, że nasi uczniowie jakoś nie udało się wyjść poza etap okręgowy. I obawialiśmy się, że to wynik matury, że może nie wystarczyć, a jednak był na tyle wysoki, że wystarczyło.
Dyrektorzy obu placówek nie kryli swej radości z sukcesu, jakim jest wysokie miejsce w plebiscycie. Zapowiedzieli również, że dołożą wszelkich starań, by w następnych latach zajść jeszcze wyżej.
Myślę, że oprócz satysfakcji to dla nas jest to jakaś wiedza na temat stylu naszej pracy, metod naszej pracy. Chcemy być szkołą skuteczną, przede wszystkim szkołą, która dobrze przygotowuje do studiów, do studiowania. No właśnie do tego, żeby absolwenci byli w szkołach, które sobie wybiorą, o których marzą i potem, żeby ten wymarzony zawód udało im się zdobyć po skończeniu takiej uczelni. Chodzi nam o to, żeby to były uczelnie państwowe, żeby nie w uczelniach prywatnych, które no niestety nie wszystkie uczelnie prywatne cieszą się dobrą renomą, a większość raczej nie. A nam chodzi o to, żeby to była dobra polska szkoła skuteczna.
My oczywiście cieszymy się z tego miejsca, ale jednocześnie to dla nas jest wyzwanie na przyszłość, żeby po pierwsze umocnić się na tej pozycji, a po drugie, żeby przesunąć się w górę. Więc traktujemy to owszem jako sukces, ale też jako wyzwanie i obowiązek do poprawienia tych wyników. W tym celu tutaj modernizujemy naszą szkołę, doposażamy nasze pracownie w sprzęt pomocy dydaktycznej, również kierujemy naszych nauczycieli na kursy doskonalące, na szkolenia zewnętrzne, a też nasi uczniowie, mamy też takie szczęście, uczestnicząc w projektach unijnych, też Podnoszą swoje umiejętności.
Pierwsze liceum ogólnokształcące ma szczególny powód do radości, gdyż otrzymało wyróżnienie dla najlepszych w Polsce Srebrna Szkoła 2014. Jest ono potwierdzeniem wysokiej jakości kształcenia.